Ciao amici sportivi, witamy na live FuoriGioco w przerwie meczu JuventusPorto. Do przerwy wynik zero do jednego. Porto po rzucie karnym prowadzi w dwumeczu, jak na razie wynik jeden do trzech. No i na chwilę obecną Juventus jest daleko od awansu. Witamy wszystkich naszych widzów, witamy wszystkich amici sportivi i wszystkich oczywiście z naszych przyjaciół z typowej Serie A. Jest nas już całkiem sporo, czterysta trzydzieści osób na live'ie. Na wstępie od razu wszystkich poproszę o łapki w górę. Po przerwie jest ze mną Filip Slim Kotowicz.
Witam wszystkich jeszcze raz, dziękuję.
I z racji tego, że kibice się domagali, to jest Łukasz pumex Hysa. Cześć Łukasz.
Dobry wieczór, witam wszystkich serdecznie.
Cześć panowie. Jak wrażenia po tej pierwszej połowie? Pumex, zacznę od ciebie.
Ode mnie, no wrażenia nie mogą być inne jak po prostu zawód, jako że wszyscy dobrze wiemy, że kibicuję, sympatyzuję z Juventusem.
Problem Juventusu jest dokładnie taki, jaki już oglądaliśmy w tym sezonie wielokrotnie, to znaczy Juventus, który wtedy, kiedy próbuje przejąć inicjatywę, długimi momentami nie potrafi jej sfinalizować pod bramką przeciwnika. Z kolei kiedy rywal przejmuje piłkę, to tak naprawdę za każdym razem, kiedy pojawia się na połowie starej damy, wynika z tego jakaś groźna sytuacja dla Porto. To jest bardzo duży problem. Jeśli byś mnie zapytał o to, kogo miałbym po stronie Juventusu wyróżnić in plus, no to niestety miałbym spory problem z wymienieniem choćby kilku nazwisk. I cóż, mam takie po prostu wrażenie, że Porto taktycznie rozgrywa ten Juventus i że Juventus po prostu nie dorósł, niestety, to jest przykre, ale nie dorósł do tego etapu Ligi Mistrzów. Natomiast już kończąc swoją tę pierwszą wstępną wypowiedź, plusem jakby nie było, może trochę na siłę, ale plusem moim zdaniem jest to, że tak naprawdę w pomyśle na mecz Juventusu, na ten konkretny mecz, nic się nie powinno zmienić, bo ci, którzy śledzą Juventus, i myślę, że Andrea Pirlo też zakładał, że prawdopodobieństwo straty gola w tym meczu jest jednak wysokie, więc tak czy inaczej trzeba strzelić te dwie bramki, żeby w ogóle myśleć o, o jakimkolwiek awansie do następnej fazy.
Jasne, dzięki Pumex. Filip, jak wrażenia twoje?
Rozczarowanie to na pewno, ale też spodziewałem się czegoś podobnego. Mówiłem, że jeżeli pomoc znowu nie zagra, to, to, to Juventus będzie grał tak, jak gra obecnie. Oczywiście pomoc nie istnieje, Ronaldo znowu nie ma z kim grać, sam zresztą też nie kwapi się jakby, żeby szybciej biegać. Morata miał swoje okazje, których nie wykorzystał. Cuadrado mógł mieć dwie asysty tak naprawdę w tym meczu, no niestety ich nie ma. Juventus gra, gra słabo, gra źle. I rzeczywiście, tak jak Pumex mówi, no Juventus patrząc na, tylko na tą pierwszą połowę, bo no to oceniamy, nie dorósł do, do gry w Lidze Mistrzów na tym etapie i smutne jest to, że mogą odpaść z zespołem z Portugalii, który jest w sumie niżej notowany niż Juventus. Cała liga portugalska jest niżej notowana niż liga włoska, więc z roku na rok wygląda to coraz gorzej w Lidze Mistrzów, no i jest to, jest to smutne. Natomiast pociesza mnie jeden fakt, że Juventus w tym sezonie nie gra dwóch takich samych połówek meczu, więc być może obudzą się, być może odrobią straty jak z Lazio, zobaczymy. Natomiast no, Liga Mistrzów a Serie A to też zupełnie inna para butów.
No tak, ale Filip wspomniał, Filip wspomniał o słabej, słabej postawie środka pomocy dzisiejszego wieczora i, i oczywiście nie sposób się z tym nie zgodzić, przy czym dzisiaj powiem wam szczerze, że jeśli miałbym wybrać sobie osobnika do, do tak zwanego hejtu, to wyjątkowo nie byłby nim Adrien Rabiot, tylko Artur. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale o ile Artur jakoś tam jakkolwiek wygląda w momencie, kiedy drużyna i kiedy on ma piłkę pod nogami, tak dzisiaj jest absolutnie dramatyczny i, i w żaden sposób nieprzydatny w momencie, kiedy Juventus tej piłki nie ma. Wręcz przeciwnie, moim zdaniem tworzy, tworzy zagrożenie więc dla tego zespo-, wręcz dla tego zespołu z racji tego, że kompletnie nie wie, jak się ustawić, kompletnie nie wie, jak podłączyć się do akcji w, w taki sposób, żeby pomóc kolegom w odbiorze piłki. Dramatyczny występ Artura. Jeśli do tego dodamy dzisiaj bardzo niepewną postawę bądź co bądź Demirala, który no, w jednej akcji kolejny już chyba drugi raz w tym sezonie pozwolił sobie na dwa błędy w przeciągu chyba dwóch czy trzech sekund. Potem też w kolejnej akcji bardzo niepewna postawa, no to okazuje się, że tak naprawdę to, co mówiłem, trudno po stronie Juventusu wyróżnić hurtem przynajmniej kilku zawodników.
A jak wam się dzisiaj podoba gra nowego nabytku Juventusu Cuadrado?
<laughs> No, Meksykanin robi robotę, słuchaj. <laughs>
Tak, tak, tak na poważnie, tak, tak na poważnie to, to ja mam spory problem z taką szczerą oceną Meksykańca, <laughs> Meksykanina, wiadomo, że chodzi o, o Kolumbijczyka, z tego, z tego względu, że kiedy on ma piłkę przy nodze, no to Juventus jakieś tam zagrożenie stwarza, no chociażby te dośrodkowania, które ja wciąż uważam za bardzo prymitywną formę rozgrywania piłki, no ale trzeba oddać, że mm, po tych dośrodkowaniach potrafi powstać zagrożenie pod bramką Porto, no to, to skoro tak, no to, to czemu nie? No to okej, jest to jakiś sposób, przyjmuję to do wiadomości. Natomiast też są momenty, kiedy Porto, kiedy Cuadrado jest z bardzo dużą łatwością ogrywany przez swoich rywali, przez Otavio, jeśli dobrze pamiętam, dwukrotnie pozbawiony piłki jak, jak dziecko zabawek w piaskownicy. Także trudno mi jest jedno, jedno, jednoznacznie ocenić Cuadrado po tej pierwszej połowie.
Filip, jakiś komentarz do, do Cuadrado?
Mój komentarz do Cuadrado myślę, że byłby podobny do, do Pumexa, to nie ma więcej, co, co więcej dodać, natomiast no, musimy zobaczyć, co będzie w drugiej połowie. Mówię, ja cały czas e, mam nadzieję wielką, że ta druga połowa będzie zupełnie inna.
Dobrze, panowie, to musimy powiedzieć o, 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 o tym musimy powiedzieć i pogadać. Był karny czy nie było karnego?
A czy, czy był, to wiemy, bo sędzia odgwizdał i padła bramka. Pytanie, czy, czy wy widzieliście tam jedenastkę, czy to było takie, takie oczywiste do, do gwizdania?
Wiesz co, wiesz co, Piotrek, no to na pewno jest sytuacja, z której i decyzja arbitra, z której się sędzia wybroni. To nie, nie ulega wątpliwości, bo kontakt mniejszy bądź większy to możemy w zależności od tego, z której perspektywy byśmy patrzyli, oceniać, ale jednak ten kontakt był. I, i myślę, że jak się przeanalizuje tę sytuację bardzo dokładnie, no to nikt nie odważy się postawić tezy, że nie, nie było karnego. I w zasadzie tyle ode mnie.
Filip? Bo na-, nasi, nasi widzowie są, też głosy są podzielone. Jedni mówią, że sędzia się wybroni, inni piszą, że, że tak pół na pół, karny, Jakub Gut pisze karny bezdyskusyjny, że naciągany. No, ile osób, tyle pewnie, tyle pewnie różnych opinii na ten temat. Ja powiem szczerze, widziałem już takie karne gwizdane i w Lidze Mistrzów, i w innych ligach, i w Serie A, także też uważam, że sędzia się jak najbardziej tutaj wybronił. Dla, dla mnie kluczowe jest pytanie, dlaczego dopuszczo-, dopuścili, dopuścili zawodnicy Juve w ogóle do tego, że, że do tego karnego mogło dojść, bo gra obrony dzisiaj moim zdaniem nie zachwyca.
No w sytuacji, powiem Ci Piotrek, że w sytuacji, kiedy był podyktowany karny, to to, to co zrobiła obrona, to, to, to okej, to, to też nie popisali się, natomiast to, co zrobił środek pomocy, to po prostu jest kompletny dramat w tej konkretnej sytuacji.
Słuchajcie, do, do, do naszych drogich widzów przypominamy, że po meczu widzimy się na live'ie i po meczu będzie konkurs. Będzie pytanie konkursowe i do wygrania będzie książka Giorgio Chielliniego. Także koniecznie w, w, połączcie się z nami w, po, po końcowym gwizdku i po końcowym gwizdku również otwieramy ponownie naszą linię i będzie możliwość pogadać z nami na żywo. Także czekamy na Was po, po końcowym gwizdku.
Piotrek, co ciekawe, co ciekawe, Marek Cedro, czyli zawodowy sędzia, podzielił się z nami swoją opinią na temat, na temat tego karnego i Marek jest zdania, co absolutnie, absolutnie szanujemy, że Demiral poszedł na raz i ten karny jest ewidentny.
Pumek. Właśnie, czekałem, czekałem na ten komentarz.
No i, no i szanujemy i pewnie tak było. Natomiast to, co chciałbym jeszcze dodać, to nie, nie za bardzo, nie za bardzo rozumiem do tej pory, po tych czterdziestu pięciu minutach, czym Juventus chciał to Porto zaskoczyć i w jaki sposób chciał odmienić losy tego dwumeczu na swoją korzyść, ponieważ Ponieważ Juventus jest bardzo statyczną drużyną w tym meczu, zwłaszcza ci piłkarze, którzy są przed linią piłki. I to jest niesamowite, jak to się rzuca w, w oczy, zwłaszcza kiedy ogląda się mecze takich drużyn jak Bayern Monachium, jak Manchester City. To jest, słuchajcie, przepaść. I jeśli Juventus koniec końców odpadnie z tej Ligi Mistrzów, jeśli te czterdzieści pięć minut, które są przed nami, będą ostatnimi trzema kwadransami Juventusu w tej edycji Ligi Mistrzów, no to na pocieszenie, po, pocieszać się można tym, że tak prezentujący się Juventus, jeśli nie zostałby odprawiony z kwitkiem przez Porto, to prawdopodobnie zostałby odprawiony z kwitkiem przez kolejnego rywala. No i, i, i w zasadzie smutne, smutne, ale prawdziwe.
Trudno się nie zgodzić.
Jeszcze zwróćcie uwagę, jak, jaką Porto przeszło przemianę, jeśli chodzi o, o drużynę Portugalczyków z pierwszych dziesięciu minut, a z kolejnej fazy tej pierwszej połowy. W pierwszych, w pierwszych dziesięciu piętnastu minutach Porto, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, było ustawione, słuchajcie, szóstką obrońców w linii.
Zgadzam się, absolutnie.
Szóstką obrońców w linii. Oczywiście ci piłkarze tworzący tę linię obrony, już szybciutko kończę, ci piłkarze tworzący Ci piłkarze tworzący tę linię obrony oczywiście nie byli nominalnymi, wszyscy nie byli nominalnymi obrońcami, ale tworzyli szóstkę w fazie obrony.
Pumex, bo już wycho-, wychodzą, wychodzą na murawę już.
W pewnym momencie tak jakby Porto zorientowało się, że tak naprawdę nie ma w zasadzie czego bronić, tylko można śmielej atakować i to nastawienie drużyny Conceição zupełnie się zmieniło. Jaki był tego efekt? Kilka naprawdę bardzo groźnych sytuacji pod polem karnym Wojtka Szczęsnego.
Dobrze, panowie, szybko. Przewidywania na, końco-, na wynik po końcowym gwizdku. Filip?
Niech będzie, że optymistycznie powiem, że będzie dogrywka.
Dogrywka, dobra. Pumex?
To, co Juventus może maksymalnie wyciągnąć z tego meczu, to dogrywkę, ale wątpię, żeby do tego doszło.
Okej, ja bym obstawił, że, że mecz zakończy się takim wynikiem, jaki jest obecnie. Nie widzę tutaj możliwości na, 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 na zmianę tego wyniku. Zawodnicy wychodzą już na murawę. Bądźcie z nami koniecznie po końcowym gwizdku. Zostawcie teraz, zanim odejdziecie od komputerów, łapki w górę. Pamiętajcie, że po końcowym gwizdku na live'ie konkurs z nagrodą, książka Giorgio Chielliniego i otwieramy linię do naszego studia. A tymczasem miłej drugiej połowy i pamiętajcie, fino alla fine, Forza Juventus. Ciao!
Ciao tutti.